Tegoroczny maj obfituje w znaczną wilgoć, poranne głębokie rosy, ciągłe opady deszczu, duża wilgotność, no i niestety zaczynają działać zarodniki chorób grzybowych. Jeśli pojawiły się na liściach Twoich róż pomarańczowe kropki, niestety to może być rdza. Objawy? Żółte plamy na wierzchu liści, pomarańczowe lub brązowe zarodniki pod spodem, przedwczesne opadanie liści i niestety osłabienie całego krzewu. Co sprzyja rdzy? Wilgotne, chłodne dni, których ostatnio mamy niestety aż nadmiar. Dodatkowo zbyt gęste nasadzenia, bo tutaj stara róża niestety została przeze mnie zbyt delikatnie potraktowana, a więc nie dokonałam zbyt mocnego cięcia, no i to zagęszczenie krzewu, niestety brak przewiewu, brak wentylacji sprzyja właśnie występowaniu tego typu zagrożeń. No i to, że na starszych okazach, które stniemy mniej radykalnie, tego typu zarodniki mogą przezimowywać w gruncie i mogą przezimowywać na krzewie, a więc pogoda, jaką mamy w tym sezonie, niestety pobudziła je do życia. Co robić? Usuń porażone liście i pędy. Pamiętaj, nie podlewaj absolutnie po liściach z góry, a tylko zawsze pod krzew. No i oczywiście zastosuj środki interwencyjne. Mogą to być Signum i Luna, Score i Domark, albo Discus, Skorpion i Zato. Pamiętaj, stosuj je naprzemiennie i powtarzaj minimum 2-3 razy w sezonie taki oprysk. Daj znać w komentarzu, czy miałeś już kiedyś do czynienia z tą chorobą i jakim środkiem udało Ci się ją zwalczyć.